Dzień dobry, serdecznie witam Państwa w programie Ewa poleca. Na dzisiaj przygotowałam dla Państwa różne media, książkę pod różną postacią. W wersji papierowej ukazały się na przykład listy, listy z przeszłości, postaci pisarzy, którzy już nie żyją, ale uważam, że są warte przeczytania. Są to niezwykłe pamiątki związane z ówczesną kulturą, pokazują ludzi, z którymi ci pisarze byli związani, zaprzyjaźnieni. Tutaj Państwu chciałam polecić książkę Magdaleny Samozwaniec Moich listów nie pal. Jest to cytat z jej, z jednego z jej listów, który napisała do swojej przyjaciółki, Haneczki. Moich listów nie pal, może się komuś przydadzą do biografii. Co za zarozumialstwo, ale to wszystko ta Polanica. W tym czasie bowiem przebywała w kurorcie w Polanicy, no i tutaj y, też prowadziła dosyć, dosyć bujne życie towarzyskie. Magdalena Samozwaniec to córka Wojciecha Kossaka, wnuczka Janusza, a więc pochodzi z rodziny słynnych malarzy, ale nie tylko. Jej starsza siostra to przecież Pawlikowska-Jasnorzewska, wybitna, wspaniała poetka polska, a jej kuzynka Zofia Kossak-Szczucka, autorka wielu, wielu wspaniałych powieści historycznych, a więc pisarka związana z zupełnie innym nurtem literatury. Sama Magdalena Samozwaniec stworzyła około trzydziestu różnorodnych książek, powieści, najczęściej jednak satyrycznych. Miała bowiem właśnie taki wielki dar ironii, satyry, czasem gorzkiej, czasem nawet złośliwej. Potrafiła dopiec swoim bliskim, przyjaciołom, rodzinie.
Ale sama niejednokrotnie no, narażała się na jakieś drwiny i konflikty. Tym niemniej tutaj macie Państwo w tym tomie właśnie zapisy listów do tak wybitnych postaci jak Jarosław Iwaszkiewicz, czy też Julian Przyboś, Kazimiera Iłłakowiczówna, listy do siostry, kuzynki, różnych wybitnych osób z tego kręgu właśnie literackiego, literatury przedwojennej. Magdalena Kossak sama debiutowała pastiszem Trędowatej, który zatytułowany był Na ustach grzechu. I tu już poszło dosyć ostro, napisała jeszcze trzydzieści różnorodnych takich ciekawych, satyrycznych książek, ale także Zalotnicę Niebieską, książkę o swojej siostrze, o poetce Marii Pawlikowskiej, niezwykle właśnie piękną. Polecam Państwu nie tylko te listy z, z przeszłości, a więc listy do Magdaleny Samozwaniec i Magdaleny, ale również jej książki, które w tym czasie już troszeczkę są zapomniane, a naprawdę warte, warte, żeby do nich wrócić, tak samo jak ten krąg powieści historycznych jej kuzynki Zofii Kossak-Szczuckiej. To są jedne z tych właśnie listów, o których chciałam Państwu dzisiaj powiedzieć, a drugi tom to listy małżeństwa Janiny i Władysława Broniewskich, zatytułowane Miłość jest nieprzyjemna. Listy ze wspólnego życia. No to też jest ciekawy tom, bardzo ciekawy, jest wielu czytelników do tej pory Władysława Broniewskiego. Był to wybitny poeta, bardzo ciekawy, ale o tak trudnym i zawichrowanym życiu, takim osobistym, dotknięty chorobą alkoholową, no miał wiele epizodów w życiu ciekawych i nieciekawych. I tu bym tych, którzy znają twórczość Broniewskiego, znają jego życiorys, poleciłabym właśnie również zapoznać się z tym zapisem małżeństwa państwa Broniewskich, pierwszej żony Janiny i Władysława. Poznali się w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku. Na początku było miło, jak piszą w pierwszym swoim liście, a później wybuchła właśnie ta miłość. Mieszkali w Warszawie przy ulicy Pięknej, mieli córkę Ankę. Wszystkie etapy tego związku w tych listach są pokazane, a więc ta fascynacja, okres narzeczeństwa, wahań, wyznań, pierwsze już małżeńskie listy, narodziny dziecka, no a później, później już coraz gorzej, romans poety z Ireną Hel- Hellman, aż wreszcie Koniec, rozstanie, ale później okazuje się, że wspólna przyjaźń i bliskość, która do końca życia związana była właśnie z ich historią. Janina Broniewska pomagała nawet dzieciom Broniewskiego z innych związków. Jest też Janina Broniewska ciekawą postacią, sama też jest pisarką. Znana jest jej działalność taka lewicująca i feministyczna. I tutaj ten konflikt między tymi małżonkami, jak twierdzi pani Janina, narodził się właśnie z tego, że Broniewski był mężczyzną tradycjonalnym i nie potrafił zrozumieć takich pasji, niezależności żony i jej pasji właśnie takich feministycznych. Też Państwo pewno pamiętają z innych lektur, wspomnień, historii przyjaźń Janiny Broniewskiej z Wandą Wasilewską. Jest to tom niezwykle ciekawy. Tak jak wydaje mi się, że bardzo ciekawe jest życie innych ludzi, a szczególnie właśnie tych ludzi sławnych. Dlatego tu pozwoliłam sobie Państwu właśnie te dwa tomy listów znanych ludzi zarekomendować. Chciałabym jeszcze, abyście Państwo przyjrzeli się takim publikacjom, jak tutaj właśnie prezentowana książka Barbary Wachowicz, Bohaterki Powstańczej Warszawy. Tu w tym tomie Barbara Wachowicz, znana też ze swych wspaniałych biografii wybitnych pisarzy polskich, ale również biografii bohaterów Kamieni na Szaniec, Bytnara i, i jego matki, biografii harcerzy z tego okresu. Tym razem napisała książkę, którą poświęciła kobietom, które brały udział w, w powstaniu, a wśród, wśród nich jest wiele ciekawych osób i tutaj zaprezentowała życie w takim nie tylko w tym powstańczym okresie, ale w ogóle życie i działalność tych bohaterek z powstania, kobiet, począwszy od najmłodszej trzynastoletniej Hani, a właśnie skończywszy na Zdzisławie Bytnarowej, która znana była harcerzom jako Matula, właśnie matka szczególnie związana właśnie z Sławkiem, matka Janka Rudego, bohatera Kamieni na Szaniec. Tutaj prezentowane jest właśnie zdjęcie tej najstarszej patronki, opiekunki, najstarszej kobiety, która w tym tomie jest zaprezentowana jako właśnie taka wspaniała karta z historii Polski. Jest tutaj również Danuta Szaflarska. Wiemy, że brała udział w powstaniu, wspaniała aktorka, której naprawdę filmy i, i życie, i filmy są no, niesamowicie tutaj ciekawe, piękne, począwszy od zakazanych piosenek, które, w których wzięła udział, a właśnie mówiły o wojennej Warszawie. Jest pani Alina Janowska, też wybitna aktorka polska. Jest słynna syrenka warszawska Krystyna Krahelska. Jest pokazana postać Krysi Wańkowiczowej, Wańkowiczówny, wybitnej narciarki Barbary Grocholskiej i kilku jeszcze innych pań. Książkę czyta się wspaniale, jest oczywiście to zapis historii, pewnej historii Polski, ale również właśnie poprzez ten zapis ich życia i dzieła tych wspaniałych dziewcząt. Tu mottem tej książki jest właśnie: my musimy być mocne i jasne. Bohaterki powstańczej Warszawy. Zachęcam do przeczytania i ponieważ poruszyłam taki temat znowu historyczny, wojenny, chciałabym Państwu przypomnieć książkę, która już jest w naszych zbiorach. Józef Wyrwa-Furgalski, pseudonim Furgalski lub Stary, Pamiętniki partyzanta. Jest to znowu o Hubalu i Hubalczykach związane z naszym regionem. Proszę Państwa, to są książki w takiej postaci tradycyjnej, ale chciałabym jeszcze Państwu zarekomendować audiobooki. Tutaj mamy Joanna Bator, to są ostatnie zakupy biblioteki, nowości. To książka właśnie Joanny Bator o Japonii. Marek Kamiński, Przyrodnicza, podróżnicza, Dotykanie świata. I bardzo ciekawa wydaje mi się sam o sobie Niedźwiecki, Radiota, czyli skąd się biorą niedźwiedzie. Bardzo ciekawa postać, też właśnie w formie takiej książki zapisanej na płycie. Chciałabym jeszcze Państwu polecić nowość. Nie, do tej pory nie mieliśmy w zbiorach filmów. Teraz w tym ostatnim zakupie już się pojawiają. Chcemy rozwinąć tą działalność i będziemy również kupować filmy na D V D. I tutaj mamy taką serię książek, wydan-, film, właśnie książek, filmów reklamujących również lektury szkolne, jak na przykład Andrzeja Wajdy Popiół i Diament. I to jest wszystko wydane w takiej serii Mistrzowie Polskiego Kina. Czasem może się przydać młodym ludziom, którzy nie mają tyle czasu, żeby przeczytać książkę papierową. Są to filmy na płytach D V D i tutaj cała też ciekawa, też na D V D, zupełnie nowe tytuły, To są z zapisów, zapisy cyfrowe, takie rekonstrukcje, a to są wydane filmy na D V D, takie współczesne, na przykład Woody Allen, tu również jest w takiej serii Wajda, Dług i Komornik, znane Państwu filmy, czy filmy Krzysztofa Zanussiego. Też będziemy udostępniać, są to zupełnie nowości w naszych zbiorach, ale chcielibyśmy, żeby taka różnorodność zachęciła naszych czytelników do odwiedzenia naszych placówek i do korzystania. Filmy są jeszcze nawet nie otwarte z folii, więc to jest zakup zupełnie świeży, ale niedługo będą opracowane i będzie można korzystać w bibliotece z ich wypożyczeń. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do placówek Miejskiej Biblioteki Publicznej. Do zobaczenia w bibliotece.